Witam wszystkich hodowców, tutaj Sebastian, no i drugi materiał pojawia się dlatego, że stwierdziło kilka osób, ale prawdopodobnie to jedna osoba, która tylko po prostu pisze z kilku multikont, bo pisze tak samo, więc praktycznie tylko udaje, że coś zmienia. Niki są bardzo podobne, ale dobra. Piszą, że ja ich oszukałem, bo nie sprzątam codziennie. Rozumiecie? Twierdzą. A jakby oglądali te odcinki, to by doskonale wiedzieli. Ja nie będę im teraz tłumaczył się. Mam, mam po prostu mało czasu. Gołębie grzeją, bo widzę, że mam bułkę, a one myślą, że tego to nie wolno im chleba jeść, więc im nie dam, przykro mi. Przyglądają są. Odważne nawet niektóre. Będą w stanie mi skoczyć na rękę, żeby skubnąć. Budapesztka w ogóle zachciała się parzyć teraz z grosiatem. Kasiwa. Nie ma tu, o, młody wyszedł, patrzcie, młodzik. O, idzie, idzie, idzie. Młodzik wychodzi. Dla ciemnego też jest imię w komentarzu, tylko nie widziałem dokładnie jakie. Czy widziałem, ale już zapomniałem, o co chodzi. Nie dam wam, bo wam nie wolno. Bułkę z rodzynkami mam, ale myślę, że to chleb. By ukradły. No ja nie mam tak dużo czasu, ale na przykład dzisiaj mam, więc dzisiaj posprzątam. Ja to sprzątam co dwa trzy dni, jak nie mam czasu, ale tak to sprzątam codziennie. Więc, no więc proszę o niehejtowanie, bo naprawdę nie ma po co. W ogóle dzisiaj chciałem powiedzieć, że w ogóle obce jakieś były kilka. Chodziły białe. Jeden jakiś końcaty. Ale tak to białe. Chyba Budapeszty jakie chodziły. O, młode wyszły. I zostawię je. Nie, niech one co chodzą. Mi to osobiście odpowiada. Żeby już wyszły. No i mają, wiadomo, jedzą. O. Wyjdą raz, drugi, trzeci i się nauczą. Ja w ogóle znowu parzyć się pasiat teraz zachciał stąd. Więc jednak widz miał rację, żeby, że będą, że będą jeszcze jeden lęk. Nie wiedziałem. Bo tego się tego nie spodziewałem, dopiero dzisiaj zaczęły. Wczoraj jeszcze siedziały jakieś cichacze, a dzisiaj to grucha zaczęły razem. I wiesz, że za niedługo będą kolejne młode. Bo też próbuję już tam pomagać. I po prostu dlatego nie mogę no, tak często być. Nawet czasami, do, czasami nawet cały, całymi dniami mnie w ogóle u nich nie ma. I ja nic na to nie mogę poradzić, bo, bo muszę pomagać. Nic się samo nie bo w ogóle dzisiaj malinki tam pojechały, malinki będę miał. Te dwa krzaczki, sąsiadka ich nie chce, więc dwa zostały, to akurat dwa wzięliśmy. Było ich od groma, ale Niestety już, no, o nie, już jej się znudziły. O, Budapeszt. On jest akurat odważny. O, już, już. Chcę na rękę lądować, bo chcę zeżreć. On jest dla nich niezdrowy chleb. Moje uwielbiam. O, o, o. Bocian, żuraw! Żuraw! Da! Żuraw leci. Jak nisko. Ląduje tam dalej, bo widziałem. On tam, tam łąka jest. Hmm? No, że jastrząb, bo to <laughs> żuraw jaki wielki. Na początku myślałem, że to bocian. Bo mole wychodzą. Niech wychodzą, bo na pewno im się to przyda bardzo. O! Taka kolejka. <laughs> O! Widzicie? One by zjadły. Ale nie mogę im dać, szkoda mi ich, ale... <laughs> Nie mogę po prostu, bo... No, nie mogę. Bo jest dla nich niezdrowe. Gdy gołębie nie mogą soli, a chleb jest zrobiony ze soli. Razowy można im dawać, bo on jest zdrowy, bo on nie ma soli. Ale ogólnie, no to no niestety takiego zwykłego nie mogę. Ja dzisiaj posprzątam, no. Ale mi nie piszą, że oszukuję, bo naprawdę. Trawa w ogóle rośnie bardzo szybko. O, wiosna. Wszędzie zielono się robi. Tam krzaki nawet. Gołębie do parowania je zachęcają. O, Grysia to znowu idzie do tej, bo dzisiaj no, skopulował ją na gołębniku. No to się znowu uwodzi. No i znowu chce się z nim bawić, widzicie? No po prostu wiadomo, co chce porobić. Ten, ten jak się przygląda. Bo tym ona się nie chce parzyć. Bo dla niej za brzydki. Dla mnie nawet może być samiec. Fajny. O, poklepał, poleciał. On nawet siły nie miała go utrzymać samca na sobie, ta. No bo ona nawet siły utrzymać nie miała, on prawie się z, nim, z nią zwalił, bo siły nie miała. Bo ciężki Grysia, to Grysia to ciężki gołąb, człowieku. A dla samicy bardzo ciężki gołąb, na przykład Widynka też by go raczej nie udźwignęła, ale Widynka to zdrowa, ona silniejsza od tej Budapesztu. Tak. O, ta już się patrzy, za podleci do niego, patrzcie. Poparowałaby się z nim, bo już piękny samiec, ale do siwka to już w dupie mieć.
No ja zaraz się zabieram za robotę, a co? No niestety. Trochę mi, że ludzie mnie hejtują, ale no. Mówię nawet, że na budowie jak będę, to będę rzadziej sprzątał, ale niektórzy po prostu są takimi... Powiem, brak wiedzy mają, nie, nie, nie potrafią zrozumieć słów, których człowiek do nich mówi. I oni później, e, i dlaczego słuchasz komentarze? Bo po prostu na takie, bo mnie wnerwiają po prostu. Nie wszystkie posuwałem. O, już leci, już leci, już, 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 już. O, Budapeszt czerwony, zazdrosny. Widzicie, jak chce się parzyć. Do Grosiatego już chce. No naprawdę to się z nim zawaliła, z tym Grosiatem. Taka lekka jest. Ale lekka by chora była. Ona ma robale pewno. A na jesień nie odrobaczę. Bo ponoć teraz nie można ich odrobaczyć, tak jak już mówiłam. I tego. Ona też jest bardzo słaba. A poszła, będzie gruchał zaraz. Hmm. Na Budapeszt grucha i Grosiaty poszedł na ziemię. Paszaty w ogóle już. No, nie siedzi już z dzieckiem tak długo. No, ciemny kok. <laughs> No więc no, więc teraz dla czerwonego Budapeszta się pojawiło. Paszatek się przygląda. Hmm? Nie, nie mogę ci dać. A, skoczyłby. Nie, nie mogę ci dać. Słuchaj. Jak będę miał razowy, to ci dam, o. No prawie wylądował. Widzicie, jaki bystry? On to by wziął ten chleba kawałek. Ale nie mogę ci dać. Szkoda mi go szczerze, bo jak on tak patrzy, aż mi się, aż bym mu dała, ale... Co? Aż niektórych nie denerwuję, po prostu wiem, że są... Że oglądają mnie ośmiu, może jakieś latkowie, którzy oglądają. No po prostu myślę, że ja ich oszukałem. Dziesięciolatkowie, no. No ci starsi to powinni mieć trochę rozumu i rozumieć słowa, za których ich mówi. Bo co do niektórych naprawdę się trochę zdziwiłem. Nie, hejterzy odzywają się tylko wtedy, kiedy coś się stanie, a jak tak, to nawet nie piszą żadnych komentarzy. Powiem już dosłownie nawet twarze tych hejterów, którzy twierdzą, że ja ich oszukuję. O, Budapesztem wyparowały się. Nowe jajka. Tato, tato to marzy, żeby mieć z jakimś jajka, ale no niestety żaden samczyk jej nie chce. Jeszcze dla Budapeszta zostało imię. O, jest jakiś ten, ten. Fruwało coś. Dla tego małego białego nie ma. Jednego. No i to chyba tylko te gołębie zostało. Ja to wszystkie ochrzczone imieniami. Więc no, więc mamy Morlinkę i Morlina. <laughs> O, patrzcie, o, patrzcie jak się uwodzi, mówiłem? Ona chce się już z nim parzyć. A patrzę, to strasznie bułką zainteresowany. Więc no.
No niestety. Nie mogę będę... O, o, o. On siądzie mi. <laughs> Człowieku. Trzeba razowego im kupić. Mhm, im dać. Wszystko się czai. No. Tu sam chodzi wysoko chyba. Bo by się przyglądały, ale nic. No co? No już mnie nazywają łapaczem i on bardzo mądrze napisał, że łapa to łapie cały czas, a nie tylko bierze i no. Już nazywam łapaczem, skoro ja raz na jakiś czas złapię obcego i tego. No jakby łapał codziennie, to łapacz jest, bo ja człowieku z zawodu łapię, to jest codziennie. Mi łapią, ja się nie denerwuję. I tego. Ja go nie rozumiem. Niedługo się sezon lotowy rozpoczyna, który dzisiaj jest dwudziesty. Za pięć dni. Poniedziałek, sobota. Za, w sobotę rozpoczynają się loty. Mhm. Zobaczycie, ile obcych będzie do mnie się dało. O człowieku! A ile, ile ja będę dostawał tych gołębi? Ale ja jestem podekscytowany. Ta, ludzie będą mi dawali takie łapane. Mm. Zobaczcie, ile ja wtedy będę miał gołębi. Wiesz, to niektórzy się znajdą ci. Ty to je, ty, ty je złapałeś, tylko udajesz. Nie, nie, nie. Tam dychę zapłacę czy ileś, ale naprawdę fajne tego. Jak będę brał, to będę brał w większości samice, no. No to i raczej mnie nie oszukają, ale na przykład jak nie wiedzą, no to po prostu powiedzą, że nie wiedzą tego. Patrz, jak one się patrzą. <laughs> Jak się przyglądają na bułeczkę. Dałbym im szczerze, bo bardzo mi szkoda. Ale... No szko szkoda, ale yy, krzywdę im wyrządzam tym, że im to daję. Jednocześnie, bo dla ich organizmu jest to niezdrowe, ale one, to, one są nierozumne, <laughs> one nie wiedzą, one najlepiej to by weszło. Kawałeczek bułki muszą mi spaść mini i o, od razu rozszarpuję go Budapeszt. Zauważyły, więc no. No dobra, ja zaraz sprzątam. Wycofajcie lepiej te łapki w dół, bo naprawdę tylko po prostu dzieciaki nie rozumieją. Ale rozumiem, że niektórzy to są mali i jeszcze nic nie rozumieją. A jakby nie, myli, nie byli mali, to by rozumieli.
No, no tak dzień leci. Bułka się kończy. No ja już idę sprzątać. Mam nadzieję, że jeszcze łapki tu wycofacie, bo to naprawdę nie moja wina, że wy nie, nie rozumiecie niektórzy. O. Hm? No zobaczymy, czy mi na rękę skoczy. A widzicie? Na, na chciała mi ubrania się złapać. On nieraz jak miałem rogalika, że coś dogrzało do mnie. Opasiaty jak ja grzeję, bo zobaczył, że nisko trzymam. No ciekawe, czy on wskoczy. On będzie się bał trochę. Może nie, a nie, się czai. Greta to bez problemu, bo mi na rękę skoczyła, żeby dostać chlebek, a jasne. No, no dobra, pozdrawiam. No, mam nadzieję, że następnym razem po prostu będziecie bardziej mnie rozumieli. Może coś nie, nie, yy, trochę gorzej wytłumaczyłem, dla nie wszystkich jest to zrozumiałe, ale naprawdę. Jeżeli nie rozumiecie mnie, to na pewno nie piszcie, że o, ja was oszukuję, bo ja was nie oszukałem i nie zamierzam. Więc co? Pozdrawiam, ta gania tą, bo już się, się nienawidzą się chyba. <laughs> Idzie za nią ta. <laughs> No, pogoniła ją, dziabała. Więc to dobra. Cześć.